Dominika Kulczyk od lat należy do grona najbogatszych Polek. Nic zatem dziwnego, że ilość należących do niej luksusowych posiadłości jest imponująca. Zobaczcie, czym może się pochwalić córka Jana Kulczyka. W rankingach najbogatszych Polek od długiego czasu zajmuje czołowe miejsca. Dominika Kulczyk, spadkobierczyni nieziemskiej fortuny Jana Kulczyka, nadal rozwija swoje finansowe imperium, kontynuując przy tym dzieło swojego ojca. Miliarderka znana jest z tego, że ma słabość do luksusowych rezydencji. W swoim życiu nabyła ich naprawdę sporo. Dominika Kulczyk ma pod sobą luksusowe posiadłości, ciężko określić, jak duża jest pełna lista posiadanych przez Kulczyk nieruchomości. Można się tylko domyślać, że liczba jest przytłaczająca. Niektóre z nich jednak wyraźnie wyróżniają się na tle innych. Ich ceny opiewają na miliony. Do takich obiektów należy m.in. dom, w którym wcześniej mieszkała Maria Skłodowska-Curie. Poza tym, Kulczyk zainwestowała ogromne pieniądze w londyńską posiadłość w Knightsbridge, ta została jednak odsprzedana po dość krótkim czasie, przestrzenną szwajcarską willę i najprawdziwszy zamek na Lazurowym Wybrzeżu. Jakby tego było mało, w jej posiadaniu jest również willa w Konstancinie, którą odziedziczyła po zmarłym ojcu. Kulczyk ma pod sobą fundację. Dominika Kulczyk z dużym zaangażowaniem podchodzi do tematu walki o prawa kobiet, czego dowodem jest prowadzona przez nią fundacja. Kulczyk Foundation nagłaśnia problem dyskryminacji kobiet na całym świecie, działając w celu zapewnienia im równego traktowania.